Witam na kanale. Lecimy z ostatnim dniem konkursu. Ostatnie 5 zdrapek. Numer 26 i szukamy tych perełek. Tu mamy diament. A liczby szukamy 12, 19, 6 i 11. Nie liczyłam, ile jest już wygranych, czy jeszcze się coś trafi, czy już będą wszystkie puste. To jest pytanie. 13 obok, 9 nie ma, 24 nie ma, 29 nie ma, dwójki nie ma, 24 nie ma, 27 nie ma, 14 nie ma, 26 nie ma, 17 nie ma, 28 nie ma, piątki nie ma, piętnastki nie ma, jedynki nie ma, siódemki nie ma i trzydziestki nie ma. Dobra, to lecimy kolejną zdrapę. Numerek 27. Czy jeszcze coś będzie, czy już same pustaki? Bo jak no jeszcze nie koniec, ale na razie typowo perełki ładnej nie było. Były tam trochę większe wygrane, ale to wszystko takie realne do wygrania. 18, 8 nie ma, 7 nie ma, 9 nie ma, 28 nie ma, dwójka obok, szóstki nie ma, 21 obok, 16 obok, jedenastki nie ma, 29 nie ma, trójki nie ma, piątki nie ma, 26 nie ma i czwórki nie ma, trzydziestki nie ma, 12 nie ma, 7 nie ma, 19 obok i 17 nie ma, pustak. Czyżby wszystkie pustaki już zostały, wszystko możliwe. No to lecimy. Szkoda, że kończynki nie zobaczyliśmy, bo to by była perełka.
Ale no cóż, takie jest lotto. 1, 29, 23, 11. Nie zawsze się wygrywa. 15 nie ma. 8 nie ma. 2 obok. 20 nie ma. 15 powtarzają. Nie ma. 24, 7, 28, 4, 26, 14, 16, 3, 22, 27 nie ma. 12 obok. Szóstki nie ma. Trzynastki nie ma. Trzydziestki nie ma i osiemnastki nie ma. Ostatnie dwie. Jeszcze ostatnie dwie szanse. No ja tak przewiduję, że będą obie puste. Złoto. No statystycznie chyba powinny być puste. Nie wiem, nie podliczyłam tych wygranych, ale trochę ich było. 7, 8, dobra. 28, 21, 12, 4, 23, 9, 6, 19, 3, 28, 30, 24, 1, 14, 16, 27, 5, 20, 18 i 17 puste. I ostatnia, zobaczymy, czy będzie pustak. Serce. I mamy 6, 3, 19 i 26. Mamy 29, 22, 11, 21, 2, 30, 1, 16, 9, 23, 27, 7 obok, jedynka nie ma, piątki nie ma, 24 nie ma i ostatnie szanse 4 obok, 18 obok, 17 nie ma, 12 nie ma. No i co? I tak jak mówiłam, pustaki. Dobra, tu sobie zobaczymy, jak to statystycznie i matematycznie wygląda. Jedynka, dycha, dwójka, pustak, trójka, pustak, czwórka, pustak, piąta, pustak, szósta, pustak, siódemka, pustak, ósemka. Tyle pustaków, aż mi... Nie, tu jest ta gwiazdka właśnie. To była wygrana, jeszcze tu przejrzę, bo tak z grubsza. Tyle pustaków pod rząd. Dwójka pusta. Tutaj trójka też pusta. Czwórka pusta. Piątka pusta. Szóstka pusta. I siódemka dopiero. Od jej jedynka i siódemka dopiero kolejna wygrana masakra. Ósemka pusta. Dziewiątka pusta. Dziesiątka dycha. Jedenastka dycha. Dwunastka pusta. Trzynastka dycha. Czternastka dycha. Piętnastka pustak. Szesnastka pusta. Siedemnastka 25. Osiemnastka pusta. Dziewiętnastka pusta. Dwudziestka 5 dych. 21, 25. 22 pustak. 23 pustak. 24 pustak. 25 pustak. 26 pustak. 27 pustak. 28 pustak. 29 pustak i 30. To chyba nas oszukali. Statystycznie za mało wychodzi. Mamy 30, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 7, 8, 9. 9 zdrapek by było pustych, no to już przegięcie trochę pały. No ale cóż, widocznie te dobre paczki się skończyły, w ogóle się paczki skończyły w Niemczech. Co, ile tu mamy wygranych? Co my tu mamy? No. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9. No to nie, to chyba by się zgadzało. 9. Ale tam 9 zdrapek pod rząd pustych, no to pojedynczo kupując to ci 5 można. Dobra. To sobie policzymy tak, żeby było łatwiej. Tu jest 5 dych. Tu jest 25, to jest... Tu jest 25, to jest stówka. To jest stówka. I tu mamy 110, 120, 130, 140, 150 i 25, 175. 175 na 300. No, lepiej niż poprzednio, ale też tak średniawo. Także tu mamy gwiazdeczkę za 25. No szkoda, że tutaj się nie wygrywa od razu 50. Największa wygrana to była 50. Taka mini perełka, bo perełką to by można było nazwać już stówkę, a 500 to już by dopiero był fart. Także 175, jak jeszcze raz policzę, jak dobrze liczę. 50, 75, stówka, 110, 120, 130, 140, 150 i gwiazdka 25, 175. Także no postaram się jak najszybciej przyjść z tą zdrapką, tą raczej dostanę, bo to jest nowość. No i zobaczymy, jak tam poszedł Wam konkurs. Tu jest 170, no coś tam będę znowu musiała, już straciłam rachubę, ile ja już tutaj zainwestowałam, ale coś tam się wymyśli, jakąś paczkę może, mówię teraz, może coś z tych mniejszych, nie wiem, za 2, za 3 euro i wtedy się zrobi na przykład, że 2, 3 osoby będą mogły wygrać. Bo teraz za tą dychę, no to jak będzie więcej, to będę losować, bo dycha to już jest wkład prawie 50 zł, nie?
Euro tam 4 coś stoi, no tak 40 parę, no. Ale tu w tych mniejszych to mówię, jakbym wzięła taką za trójkę albo za dwójkę, to tak z 2-3 osoby już by wtedy były wygrane i była większa szansa, że ktoś coś trafi. Także dziękuję za uwagę, śledźcie kanał, coś tam będę dalej. Dalej na pewno będę coś tworzyć, jak mi czas pozwoli. Coś mówię, teraz będę myślała właśnie nad jakąś tańszą zdrapkę za 2, za 3 euro, za 5, co tam mają i wtedy zrobię, że więcej osób po prostu będzie wygrywać. Także dziękuję za uwagę i zapraszam do śledzenia mojego kanału. Pozdrawiam.